Powiedz, jak podoba Ci się idea taki rugby raban?
No to jest rewelacyjna promocja sportu, promocja tej dyscypliny, tej odmiany rugby. Mówię, ja już od dłuższego czasu jakby w to się bawię. Tam jestem teraz obecnie kapitanem reprezentacji Polski, więc jakby moja obecność tutaj no jest rewelacyjnie. No tutaj naprawdę to, co zrobili organizatorzy, to jest chyba najlepszy turniej tego typu w Polsce, a idea, jaka im przyświeca, no to jest coś wspaniałego, no bo mówię, no nie wydaje mi się, żeby gdziekolwiek indziej w Polsce był tak zorganizowany, tak dobrze zorganizowany turniej, tak obsadzony, z nagrodami, z dużą publiką. No bardzo, bardzo chwalę. No, byłem pierwszy raz na Rabanie, ale na pewno nie ostatni.
A co wolisz, siódemki czy piętnastki?
No to jest zupełnie co innego. No w siódemkach gra to jest troszeczkę taka zabawa. Te turnieje mają taką formułę, gra się, jest godzina przerwy, a w piętnastkach wiadomo, jest cały tydzień przygotowań do jednego meczu, 80 minut i człowiek już po tych 80 minutach nie ma, już nic mu się nie chce. Natomiast w siódemkach mówię, no trzeba, jest mecz, przerwa, trzeba umieć rozłożyć siły. Natomiast mówię, no są to odmiany dyscypliny, ale w obydwie odmiany bardzo, bardzo lubię grać.
Najprawdopodobniej siódemki będą niedługo dyscypliną olimpijską, znaczy niedługo, w najbliższym czasie będzie podjęta taka decyzja, no to wtedy chyba już będzie łatwiej i o sponsorów, i o zainteresowanie młodzieży tym sportem, bo jeszcze ono nie jest jednak takie duże.
Nie, nie, oczywiście, no ale jak widać ten turniej pokazał, że kibiców przyszło sporo. No a jeżeli już rugby wejdzie na olimpiadzie, no to naprawdę to już rozmowy będą zupełnie inne. No, to już jakby Ministerstwo Sportu obejmuje jakby pieczę nad sportami olimpijskimi, więc wydaje mi się, że jest ogromna szansa na to, żeby na tą olimpiadę pojechać. Mówię, no teraz zawodnicy grający w reprezentacji dostali stypendia. Też pierwszy raz od dłuższego czasu właśnie pojawiły się pieniądze dla nas, że dostajemy co miesiąc jakieś tam kieszonkowe właśnie od związku. No mówię, jeżeli będzie na olimpiadzie, no to już będzie naprawdę rewelacja. No to już wtedy łatwiej będzie wejść z tym sportem do szkół, łatwiej będzie pozyskać sponsorów. No, liczymy gorąco na to, że Komitet Olimpijski podejmie taką decyzję, że rugby będzie sportem olimpijskim już niedługo.
Wiadomo, to rugby raban to turniej półamatorski, no bo to już są też niektóre drużyny, które mają częściej treningi niż tylko tak zabawowo to traktują.
Mhm.
Czy obserwowałeś i czy jacyś zawodnicy zwrócili szczególną uwagę twoją? Czy...
No na pewno zespół z Katowic wydaje się być takim najbardziej, jeżeli można powiedzieć, profesjonalnym zespołem. Prezentują się na boisku bardzo dobrze. Tam trzech chłopaków Jeździło z nami na turniej reprezentacji. A czy poszczególni zawodnicy? No raczej nie znam ich wszystkich z imienia i nazwiska. Na pewno Katowice jako kolektyw prezentował się najlepiej. Bardzo, bardzo cieszy mnie postawa tutaj zespół z Łódzkiego, z naszego kręgu, z naszego miasta, BBRC, Dżentelmeni, ŁKS. No mówię, no jeżeli tyle drużyn jest tutaj w regionie, no to tylko wystarczy się cieszyć i nie zapominać, że te kluby są, że trzeba im pomagać, związek musi dołożyć starań, żeby te kluby były, żeby to się nie rozpadło, bo jeżeli oni będą traktowani jakoś tak po macoszemu, no to mówię, no to może się odechcieć, ale jeżeli ta idea będzie dalej kontynuowana, jeżeli te kluby będą powstawać, no to mówię, rugby tutaj w Łodzi jest bardzo, bardzo żyzny grunt, jeżeli chodzi o rugby, co widać na dzisiejszym turnieju, bo widać wczoraj na meczu pierwszej ligi z Budowlani kontra Lechia Gdańsk, więc wydaje mi się, że to jest dobra droga.
Miałem nie pytać o piętnastki budowlanych, ale zapytam o jedną rzecz. No bo wczorajsza porażka mocno skomplikowała waszą sytuację w tabeli. Jakie są nastroje w drużynie? Myślicie, że macie cały czas szansę na mistrza?
No wydaje mi się, że tak. No nastroje, no po meczu było ciężko, przyznam się szczerze. Dzisiaj z częścią chłopaków widzieliśmy się tutaj na turnieju i jednak te nastroje są lepsze. No mówię, skomplikowała się, natomiast mówię, no Juvenia poległa dosyć wysoko w Warszawie, więc może AZS się troszeczkę obudził. No przegraliśmy, to fakt, jest tu troszeczkę, no nie chcę tego komentować, bo brak mi słów jest naprawdę. Wczoraj już naprawdę, no, nie będę komentował tego, że przegraliśmy, natomiast mówię, no szansa na mistrzostwo jest nadal, no, my nie odpuścimy, jedziemy za tydzień do Arki, jeżeli tam wygramy, sądzę, że potem kolejne dwa mecze też rozstrzygniemy na swoją korzyść, to po rundzie zasadniczej jesteśmy na drugim miejscu, jeden z półfinałów mamy u siebie, to jest kwestia otwartą, no, nawet jeżeli będziemy startować z tego czwartego miejsca, ja tutaj nikt z chłopaków nie będzie składał broni. Czekamy też na posiłki tam z Francji. Kamil Bobryk, Krzysiek Chotowski ma wrócić, Kacper Ławski z Anglii, więc mówię, jeżeli będą ci ludzie i pozostanie ten kolektyw, który jest, no to mówię, sprawa mistrzostwa jest otwarta, aczkolwiek Lechia prezentuje się naprawdę dosyć dobrze.